Nowi, tak jak pan Józef Leśniak, świetnie wykształceni, znający świat, znający języki, mający także dyplomy zagraniczne, w tym bardzo ważnych, dobrych uczelni.
Józef Leśniak jest osobą świetnie wykształconą i kompetentną, będzie doskonałym reprezentantem Nowosądecczyzny w Sejmie. Proszę o poparcie go w najbliższych wyborach.
Józef Leśniak to osoba wykształcona i bardzo kompetentna. Studiował za granicą, zna języki obce. Jestem przekonany, że będzie bardzo ciężko pracował dla Sądecczyzny. Bardzo Państwa proszę o jego poparcie. Na pewno się nie zawiedziecie.
Gwarancja uczciwej zmiany jest moim celem, który zrealizuję.
Józef Leśniak. Miejsce drugie na liście Prawa i Sprawiedliwości.